W tym odcinku zdominowałam Nether na Lifesteal SMP. Ja nie przedłużam i lecimy do odcinka. Trzech.
Dwóch, jeden.
Do kogo mam się tepać?
Czerwone kola.
Ej, tepać się do kogoś? Czy nie?
Michał, ty tam nic nie zrobisz.
Dobra, zamknij się.
Co, uciekaj, co uciekaj? Jak uciekaj?
Bo zaraz.
Asa mamy!
Weź ty tepnij.
Dawida? Gdzie?
Dawidasa! Piterku!
Gdzie ma się?
Wczoraj też był! Wpórka znowu jest!
Ej, mogę z wami się klepać? Mogę się z wami klepać?
Czyli w kołemy!
Do kogo mogę tepa?
Ale nie mam co! Do nikogo aktualnie.
Dobra, dobra. Ej, tylko zabijcie go, bo on mnie wczoraj zabił, nie?
Ojejku, co się stało?
Ale on z Oraelką.
Elkę ma. Omelkę!
No wiem! No to on z...
Może coś jest?
Nie. No Ryszard jest tam u góry. Trzech, szele 6-9 jakiś.
O!
No to po co się bijemy, jak ich tu zaraz będzie 8?
Uwaga, Bobem.
No to właśnie o to chodzi.
Ej, kolejny, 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 kolejny.
Ej, Peter, mogę tepa?
Możesz.
Peterku X, tepam.
Chyba, że się tepnie.
Dzięki.
Ja...
8 sekund, Filipek.
Dobra. O, jest! Jest jeden.
Plecy, szef Crazy, zdyka, ma 10 serc. Pokonujcie go.
Filipek tepnij.
Wszyscy się wklejają.
O!
Dawaj szefa Casey'ego, dawaj.
Ile ich tam jest? Ile ich tam jest?
Szef Casey deda.
Crazy 5 serc ma. 5 serca ma.
Wszyscy się
Czekaj.
Ej, ile ich tam jest?
Szele deda.
Pomóżcie mi na dole.
Nice.
Na dole mam dwóch, dwa pomóżcie mi.
Szele deda?
Tak.
Dawajcie szele, dawajcie szele.
Idę na dół.
Plecy, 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 Jupi, plecy.
No na dół chodźcie, na dół, no oni mają 10 serc, oni per... Nie, nie ogarniacie.
No.
Ile?
Na dole jest
Szele,
O,
Crazy,
szele deda.
szele zaraz deda.
Szef
Szele ma deda pewnie.
Szele 9 serc, szele 9 serc.
Szele deda!
O, no. A ja też, ja też, ja też, ja też. Dobra, jest chill, jest chill.
Szef Crazy ma najmniej serc, Szef Crazy ma 5 serc. Szef Crazy 5 serc ma
Ej, bo
Ej, dobra, tepnij popraw teraz.
nawet.
ja butelek z expem nie mam za bardzo.
Ej, Filipon, ty patrz, czy ten Fox Dawides nikogo nie tepa.
Łukasz, masz, masz. Boże, ja ci dropnąłem stack.
A, daj.
Łukasz. Butelki, masz.
Już lata. To dobra idzie.
To. O, jeszcze do nas idą.
Nie wiem, czy ta walka.
Porają, o, wszyscy u góry są. Do góry on jest bez totemu, Szef Crazy. Wyorał do góry.
O! Orion!
Dawaj! Maciek! Ała, ale mi zajebało.
A ty masz serio na imię Maciej?
Nie.
Dobrze?
A jak masz?
Dawaj.
A jak masz?
Kurde, prawie totem.
To jest sekret.
Prawie totem, dawaj! Co to w ogóle jest?
Piterek i chodźcie max 3.
Ej, co?
Chociaż mam dwóch typów w farmie melonów.
Ale nie, oni się biją.
Ale kurwa, my się bijemy!
Dawaj, ora. Matik Zora, dawaj.
Kurwa, or.
No nie no. No ale dawajcie.
Mój też maloła.
Radzicie sobie?
O, deszcz! Dobra, deszcz, idę szukać ludzi na ryty.
Ale twój ma 9 serc cały czas, no to się nie dziwię, nie?
Ja mojego zabiłem już.
Nie wiem, co on próbował.
Potem mojemu, dwa serca ma, chodź. Nie, jednak nie totem. Ale chodź.
O, ej, mam gościa na LC leci, na Federze.
Ej, Jupi, masz antyloga?
Netherite.
Ta, 15 sekund.
Niego na sobie, a jednak ma. Dobra, nieważne.
Mogę zrzucać?
Tak, zrzucaj.
Możecie nie gadać.
Ale on nie ma kratki, on nie ma kratki jeszcze.
Zrzuciłem, ale musicie zniszczyć ten. Musicie zniszczyć kobłęba.
Trzymajcie go, trzymajcie go. Robimy, ej, stójcie, ja wchodzę z nim.
Zrzuciłem jednego.
Odsuń się, odsuń się. Tu zrzucaj, tu zrzucaj.
A jeden kryształa mu trzeba wysadzić, bo on ma fula, on ma fula.
Zabierzcie mu kobłęb, zabierzcie mu kobłęb. Aha.
Ale nie wiem, po co wy tak się wklejacie.
Dobra. Zabijamy go po prostu.
Z mieczyka, no z mieczyka!
Już.
To wy macie downa.
Kto wysadził, kto wysadził?
Łukasz Tusi.
Nie, ja nie! Ja tylko dwa kryształy wybuchłem.
Jupi wysadził.
No i dwa go zabiły, bo on miał 8 serc.
Nie, bo jeszcze ktoś wysadził jednego.
No, no.
Nie.
Tak. Znowu?
Ile was tam jest?
Co tu robi Ziema znowu? Kolejny raz?
Co tam, chłopaki?
Maciek,
Dawać, dawać za nimi.
Maciek co przekopę dostaje.
Ej, Eniu się ma zorał, sfokusujcie się na Maćku.
On nie ma dziesiątki!
Dobra.
No ma, on ma 3 AP w ogóle.
Krateczkę z nim.
Ma kopę.
Do kratki! Do krateczki! Totem!
Autototek, autototek. 30 sekund, 30 sekund. Nie mam perełek jak coś, więc nie będę cykać. Maciu, śmiernie.
Michał, co robi?
Nice.
Macie taką głowę?
Dripy mogę zrzucać. Zrzucać dripy?
No, wysadzaj.
Pół HP ma.
Czy on zjadł?
Macie kratkę, bij go.
Kratkę, mam kratkę, mam kratkę, wchodzę w kratkę.
Wchodź w kratkę i on ma blasy na sobie.
Odejdź, nie odejdź! Rozkopujcie!
Dobra, wysadzajcie, wysadzajcie, ej, wysadzajcie. Halo, ktoś tu jest?
Będę dripy, będę
Ej, czy ktoś tu jest?
No,
Czekaj.
Odejdź, Peter!
Dostał?
Peter, odejdź!
Dobra.
Powiedz, kiedy on będzie skakał.
Ej,
Kobłęba mu daj na mordę. Wysadzać czy nie?
ej, pomożecie?
Wysadzaj, wysadzaj. Ej, chłopaki, co wy tu?
Dobra, chodź, zamienimy się, bo ja mam siłkę.
Dobra, wskakuj, wskakuj.
Dajcie mi tutaj wejść.
Jezu, to woda.
Zamiana.
Ej, stary, nie mam jak, nie mam jak, rozkopuj, rozkopuj.
Nie zrzucaj. O to ty trzymaj tak, czego biję.
Dawaj, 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 dawaj.
Możesz wypłynąć.
Dobra, jest.
Dostał? Ja się z Eniusiem 1 na 1 biję.
Pomóc ci, czy dasz radę?
Nie, dam radę, jestem na siłce.
Nie, nie rozkopuj, nie rozkopuj.
Nie zrzucaj, nie zrzucaj! Dead, dead, nie rzucaj. Nice, nice, dead.
Nice.
Teraz gdzie jest Jupi?
Nice, nice.
Ja dostałem!
Wszyscy L, wszyscy L, wszyscy L.
Ej, ja dostałem! Oj, Honora, Honora.
L.
Wszyscy L.
Ale L, ale L, ale L.
Eniu się Maura.
Daj się.
Psina, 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 psina.
Zapisałem historyczny moment kolejny. Ja ci dam zaraz Maciuś streama. Chilluj London.
Ale że czwarty dzień z rzędu?
No.
Oni...
Ale
Piterek
Auto...
Już idziemy.
Co to za auto, to Tomik?
mu ten, że oni na zmianę umierają.
jestem. On gdzieś tam jest.
Wczoraj umarł Eniu Siema, dzisiaj macie konto, a jutro razem umrą.
Tak się wymieniają. No wymieniają się tak.
Dawaj go!
Jupi, mam grzybka prawie na dole.
Siekiery nie mam.
Ja mogę z wami?
Czekaj. Teraz mam jakiegoś Steve'ka, może jakoś ten.
Zabiłem.
Dobra.
Dziesiątka ma oni.
Ora dalej. Ora. Hitnąłem.
Dobra. Jesteście.
Tam są dalej.
Mam go.
Masz go w klatce?
Mam go tu. Ja tu jest ta głupia farma! Nie, nie mam już pereł, nie, on nam zora.
Ja mam perłę.
Ale ja nie mam.
By mi się te...
On jest.
Tam.
A man.
On ma tu orkę, wycykał tam.
No.
Wzdłuż. Ja go mam, ja go mam.
Nie. Ja nie wiem, czy ja to ryzykuję.
Ja go mam.
Co ty mówisz?
Bo tutaj jest jakiś X Filipek.
Gdzie on?
Ej!
A, zdropał!
Dawaj.
Zdropałem go! Na dwa krystale go zdropałem.
No.
Pff.
Chodź, chodź.
On mnie bije z tyłu! Ja nie wiem, jakie downy.
Ja wiem.
No nie mogłem go hitnąć.
Ej, Erzyk!
Do lawy idzie, do lawy idzie.
Erzyk!
Spali ci temki pewnie.
Nie, nie spali, ma fire
Ej, pomocy!
Dobrze.
resistkę!
Pomocy! Pomocy!
Na krystale idzie!
Trafię, to trafię.
To świetnie. Ej! Jest jakiś maszki! Jakiś no-name jest.
Dawaj, krystale tutaj wysadzać tak. Zabiłem. No jel.
Dobrze.
Z krystali go zabiłem.
O, przyszli jeszcze.
Ja pier Filipon.
Filip, jesteś taki słaby. <laughs> Filipon.
Ja pier Filipon.
Nic mi, chłopie, nie bijesz.
Dobrze.
Ej, ten ruch mu dużo nie.
Dawaj.
Ej, weź się w... Kuba by tego Tinker.
Jest!
T, S,
Łatwo.
Weź tego.
S, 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 S.